Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Jestem w Ocean City, Maryland, w, w Convention Center i tutaj odbywają się, odbywa się zjazd strażaków, straży pożarnych z całego stanu Maryland. Od niedzieli do czwartku, jutro parada i tu jestem dzisiaj wtorek, osiemnasty. Zwiedzamy tutaj tereny tego zjazdu i tu przyszliśmy od strony zatoki i proszę zobaczyć, jak pięknie wygląda zatoka. Zatoka. E, łódkami turyści jeżdżą sobie łódkami, e, a tak wygląda e, Convention Center od strony zatoki. Jest tu bardzo interesujący boardwalk, bardzo interesujące miejsce. Kiedy indziej pokażę, a tam daleko widać ten most. Most. No. Także idziemy sobie, na tym kończymy. Dziękuję. Pa, pa.